czterdzieści lat na pustyni. Ale ta podróż była czymś więcej niż tylko oczekiwaniem na ziemię obiecaną. Każdy krok na tej jałowej ziemi oznaczał walkę i bezpardonową przemoc. Pod przewodnictwem Mojżesza, a potem Jozuego, Izraelici stawali się narzędziem Jahwe, Boga, który nie znał litości. Amoryci, Midianici, Baszan, plemiona jedne po drugich upadały, a wszystko, co zdobyte, trafiało w ręce Jahwe jako symbol absolutnej dominacji. Bóg domagał się nie tylko zwycięstwa, ale i ofiar. Z bogactw, zwierząt, a czasem i ludzi. W tym filmie odkryjemy szczegóły tych tajemniczych kampanii. Od nieustających wojen Mojżesza, przez brutalne bitwy Jozuego, aż po mroczne rytuały podziału łupów, które Jahwe wymagał dla siebie. Prześledzimy, jak Jahwe budował swoją władzę przez krew i poświęcenie, nie znając litości wobec nikogo. Kiedy Mojżesz prowadził bitwy, jak ta przeciw Midianitom, jego rozkazy były jasne. Zabijcie wszystkich mężczyzn, weźcie kobiety i dzieci jako łup. A kiedy przyszła kolej na Amorytów i ich króla Sichona, Mojżesz nie wahał się. Miasto po mieście, kraj po kraju, Izraelici zdobywali ziemię, które miały być oczyszczone z pogańskich wierzeń. Po tej bitwie stoczyli kolejną kampanię, tym razem przeciwko Baszanowi i jego królowi Ogowi, olbrzymowi, który zasłynął jako jeden z ostatnich przedstawicieli dawnych gigantów. Bitwa ta była ciężka, ale i tutaj Jahwe daje Izraelitom zwycięstwo. Zwycięstwo nad królem Ogiem przynosi Izraelitom bogactwa i kolejne ziemie, które Mojżesz rozdziela między wojowników, część poświęcając Jahwe jako dowód jego wszechmocy. Ale to był dopiero początek. Po śmierci Mojżesza pojawia się Jozue i to on prowadzi lud do Kanaanu. Jego pierwszym celem jest Jerycho, miasto o murach tak potężnych, że wydawało się, iż nikt ich nie pokona. Ale Jozue miał plan. Przez siedem dni okrążał Jerycho, a potem mury runęły. Wszystko, co było w Jerychu, zostało zniszczone. Dzieci, kobiety, starcy, zwierzęta. Każdy oddech, każda dusza miały przepaść. A potem był Aj. Miasto, które Jozue zdobywa podstępem, oszukując mieszkańców, aby wyszli z niego i zostawili swoje mury odsłonięte. Aj upada, a jego mieszkańcy giną. Po każdej bitwie Izraelici zdobywali bogactwa. W księdze Jozuego sześć dziewiętnaście czytamy: Wszystko, co jest ze złota, srebra, brązu i żelaza, jest święte dla Pana. Niech wejdzie do skarbca pańskiego. Jahwe żądał pierwszej części każdej zdobytej zdobyczy.
Wskazuje to na ogromną rolę łupów wojennych jako ofiar składanych Jahwe, nie tylko ze zwierząt, ale i z ludzi. Część jeńców przejętych w walkach składano w ofierze, aby oczyścić ziemię z wpływów pogańskich. Wojna po wojnie, Jozue i jego lud zdobywają Hebron, Jerozolimę, Lakisz i inne miasta. W księdze Jozuego w dwunastym rozdziale wspomniano o trzydziestu jeden królach, których pokonali w tym brutalnym podboju. Miasta Kanaanu były spalane, ich mieszkańcy wybijani, a ich bogowie zniszczeni. Wojna była oczyszczeniem ziemi z pogaństwa i utwierdzeniem jedynej wiary, którą narzucał Jahwe. Izraelici szli, walczyli i palili wszystko, co stało na ich drodze. A każde zwycięstwo oznaczało nowe bogactwa, które były dzielone między wojowników i Jahwe. W każdej bitwie Jahwe był z nimi, przypominając, że to jego wola daje zwycięstwo, a jego pragnienie krwi i oddania jest nieskończone. Jahwe staje się dla Izraelitów Bogiem wojny, bezwzględnym, nieugiętym i domagającym się ofiar. Każda wygrana bitwa była dowodem na jego wszechmoc, a każde zdobyte miasto świadectwem, że Jahwe jest jedynym prawdziwym Bogiem. Te czterdzieści lat na pustyni to historia pełna krwi, wojen i ofiar, gdzie Izraelici pod przewodnictwem Jahwe oczyszczają ziemię z innych wierzeń. Jeżeli materiał Ci się podobał, to na pewno zainteresuje Cię mój kolejny film, w którym przedstawiam historię Żydów od Abrahama po czasy współczesne. Nie zapomnij o zostawieniu łapki w górę i zapraszam na kolejne odcinki.